Scena Miejskiego Domu Kultury w najbliższy czwartek dwudziestego drugiego kwietnia będzie miejscem, gdzie prezentować się będzie zespół Synaesthesis. To kolejna grupa związana z naszym miastem, która zaprezentuje się częstochowianom dzięki Miejskiemu Domu Kultury. Słuchając ich muzyki, można liczyć na ostre brzmienie.
Tak, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na koncert zespołu Synaesthesis. Dokładnie w czwartek dwudziestego drugiego kwietnia o godzinie dziewiętnastej, który będzie można obejrzeć na naszych portalach społecznościowych, czyli na naszym Facebooku oraz kanale YouTube o nazwie M D K w Częstochowie. Zespół, który częściowo związany jest z Częstochową, chociaż niektórzy członkowie pochodzą również ze Śląska, a także z Warszawy. I jest to zespół, który też już ma jakąś swoją pozycję ugruntowaną w tym gatunku muzyki. To, co mógłbym powiedzieć o tym zespole, to zespół reprezentuje taki gatunek i tak jest klasyfikowany jako muzyka pop i rock, chociaż z założenia miał grać na pograniczu ciężkiego rocka i metalu. Sam zespół został stworzony w roku dwa tysiące ósmym, a ta ciekawa nazwa Synaesthesis, po polsku synestazja, tak naprawdę oznacza równoczesne postrzeganie. Jak sami członkowie o sobie mówią, łączą w nim swoją młodzieńczą demencję, a także starczy zapał. I to wszystko właśnie objawia się tymi ich kompozycjami. Jeżeli chodzi o sam koncert, zespół będzie prezentował materiał ze swojego debiutanckiego krążka Narodziny. No jest to pewna historia człowieka, który odchodzi od swoich utartych ścieżek i próbuje zrozumieć no, otaczającą rzeczywistość, co by było, gdyby się inaczej wydarzyło. Ale myślę, że tego wszystkiego dowiemy się po prostu słuchając tego koncertu, na który jeszcze raz serdecznie zapraszam. Przypomnę, czwartek, dwudziestego drugiego kwietnia, godzina dziewiętnasta.